Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku i jakieś tralalelo, tralala to jest ten to.
Burr baloni lulilolli.
Czekaj, burbalonie, luli, coś tam. Na pewno ta kapibara. Bombardilo, krokodilo.
Tung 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 sahur.
To jest tum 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 tum.
Brr patapim, il mio cappello è pieno di slim, nel bosco fitto e misterioso.
Co? Czekaj, bry bry, ba ba ba, b a p a. Nie! Co za masakra? No nie, stary.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah. Lulilolli.
Te kapibara coś tam. Bombardilo krokodilo.
Tung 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 sahur. Brr patapim, il mio cappello è pieno di slim, nel bosco fitto e misterioso.
O Jezus, ja się na tym nie znam.
Burrito bandito? El bobrito gangsterito.
Czekaj. Bobrito.
Bombombini gusini.
Co to jest za...
Lirili larilà.
Jakieś bombombini coś tam. L, I, R, I. Czekaj. L. Larila.
Trulimero trulicina.
Rulimero to tariba.
Capu cappuccino assassino. Trippi troppi.
Cappuccino.
Troppa trippa.
Tro. Pitri. Pi. Tropitripa tro. Co?
Bri bicus dicus de bicus.
Koniec. Ty sobie żartujesz, że to... Tyle? O, to się chyba znamy na tych tralelelos, coś tam, coś tam, coś tam. Znamy się chyba na tym, bo zginąłem tylko raz. Nie, raz to niedużo. Więc spróbujemy kolejną gierkę z tą tum, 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 czymś tam. Nie wiem, kto to tworzył, ale jak zobaczyłem tego coś tam krokodylo, to pomyślałem, Jezus, kto to wymyślił, tak sobie pomyślałem, gdy zobaczyłem to na YouTubie. Jakieś tralalelo, tralalalo, telelele. Sigmy, sigmy, tu są. Jezus, po co mi ta latarka? Jak to lampy są. Ej, ciemno tu, a jakaś marchewka będzie nas gonić z Patrykiem. Jakieś tum, tum, tum.
Ty sobie żartujesz. Ty sobie żartujesz, że tu jest sól z nogami. Nie wiem. To ktoś musiał mieć taki łeb, by to wymyśleć. Tum, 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 siema, tum, tum, tum. Tarararira. Jezus, jak to wygląda z daleka. Tam jakaś sól z nogami. To jest tutaj jakieś musztarda, czy coś takiego. Widzę. O Jezus! I tam było nawet jakieś tropa, tripa, coś tam. Jezus, marchwia, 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 marchew, marchewka, konewka, joho. Jezus, to jest creepy. Jest tam, jesteś tam. To jest coraz straszniejsze. Jak tu zobaczę tego krokodyla latającego, to jest chyba co rok. Tamto pierwsze to było długo.